Proszę Państwa, e, zaczynamy. Zaczynamy e, tego typu spotkania, szczególnie że jest to pierwsza konferencja archeologiczna w Makowie, w, w powiecie, w powiecie makowskim, no to e, troszeczkę jesteśmy zestresowani, ale e, zaraz, zaraz nam przejdzie.
W powiecie makowskim. Chcielibyśmy wszystkim podziękować za przybycie. Wybraliśmy gminę Rzewnie, dlatego że tutaj było niezwykłe odkrycie archeologiczne, ale o tym opowiemy już w naszych referatach. Z całego serca chciałbym wszystkim podziękować za przybycie w imieniu i swoim, i organizatorów.
No tak, to są podziękowania e, tym bardziej szczere, że mamy tutaj ludzi, którym naprawdę dużo zawdzięczamy. Przede wszystkim chyba chcemy podziękować panu wójtowi, bo jest tutaj gospodarzem, panu wójtowi Chrzanowskiemu. E, to już jeśli tak e, po samorządowcach, to też e, pani, która nas nigdy nie zawiodła jeszcze, czyli e, pani e, Agnieszce Dąbrowskiej-Kot.
Dzień dobry Państwu.
E, to jest duża odpowiedzialność, ale, ale cieszymy się, że pani tak podchodzi do tego w ten sposób, że utrwalanie historii, archeologia, te tematy są dla pani istotne, to, to nas bardzo cieszy. Przede mną siedzą dwie panie, które są dla archeologów najważniejsze, bo samorządowcy przy nich to mało. To są panie z Urzędu Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, które decydują o wszystkich kwestiach związanych z zabytkami tutaj w całej, w całej naszej okolicy, więc to są bardzo ważne osoby i również chcieliśmy je powitać. Mam nadzieję, że reszta z Państwa się nie obrazi, że przywitamy Państwa tak zbiorowo. Są tutaj z nami przedstawiciele przeróżnych placówek muzealnych, naukowcy, samorządowcy, jak już mówiłem, osoby prywatne, wiele osób zainteresowanych po prostu tematem, archeologią i żeby nie przedłużać, bo już mamy pewien poślizg, to po prostu zaczniemy.
Szanowni Państwo, witam Was bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję Panie Wójcie za tą gościnność. Jak zawsze możemy liczyć na Pana dobre słowo, miejsce i też wsparcie tych wszystkich naszych historycznych działań. Gmina Rzewnie to też wyjątkowa gmina, ponieważ ona łączy w sobie nowoczesność, tradycję, ale jak widać też artefakty przeszłości. Czego mówimy o nowoczesności? Tuż za chwilę, w czerwcu, będzie oddany most, który łączy dwa brzegi Narwi, dwa powiaty, dwie gminy, więc to jest ta nowoczesna perełka na naszej niwie powiatowej. Dlaczego nowoczesność? A no bo jesteśmy w tym budynku, który nawiązuje do dworku polskiego.
Jest to nowy budynek, również niedawno oddany. A te nasze artefakty, które chłopaki tutaj wygrzebali, to są perełki na skalę Mazowsza. Bardzo dziękuję wszystkim gościom, którzy zaszczycili naszą, nas, naszą tutaj uroczystość, nasze warsztaty, bo wiem, że w dzisiejszym czasie, tym grudniowym, ciężko jest znaleźć ten czas i wszystkim mieszkańcom, którzy poświęcili ten, te wczesne popołudnie i przedpołudnie na to, żeby z nami spędzić i poznać to, co jest w naszych tutaj zasobach archiwalnych. Z panem wójtem jesteśmy gorącym orędownikiem tego, żeby powstało muzeum. Jesteśmy jako jedynym, jesteśmy jedynym powiatem, który nie ma muzeum powiatowego. Także robimy teraz wszystko, żeby powstała przynajmniej na początku Izba Pamięci w naszym budynku, który za chwilkę opuszczamy w starostwie, ale też, żeby później to rozrosło się do muzeum. Piłsudski powiedział, że naród, który nie szanuje swojej przeszłości, nie zasługuje na szacunek w teraźniejszości i na przyszłość nie ma dla niego miejsca. Także pamiętajmy o tym, skąd się wywodzimy, skąd pochodzimy, jakie są nasze korzenie. A dzięki tutaj naszym regionalnym historykom i pasjonatom historii, których widzę na sali, wiem i jestem o tym ogromnie przekonana, że ta pamięć o historii powiatu makowskiego nigdy nie zginie. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za przybycie. Dziękuję.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, bo tacy również przybyli, jest mi niezmiernie miło gościć tak wspaniałych Państwa w naszej skromnej, małej gminie Rzewnie. Tak naprawdę Pani Agnieszka, Pan Michał już wszystko powiedzieli, co było, bo mówię, jesteśmy jeszcze przed tym, co tutaj odnaleziono na naszej gminie. Myślę, że tak jak wcześniej rozmawialiśmy, jeszcze będzie apel, szczególnie tutaj do, do Was mieszkańców, jeżeli wiecie, że ktoś tam w domu ma takie rzeczy poszczególne, nie bać się, przynieść to wszystko, bo to, co Pani starosta powiedziała, pamięć to jest historia, a historia to jest archeologia, która niestety odkrywa naszego oblicza naszego kraju, gminy, powiatu, jak i Mazowsza. No i cóż, jeszcze raz dziękuję, że Państwo przybyli i życzę no, dobrych obrad, jak to mówię.
Chodźcie, kochani, zrobimy sobie zdjęcie. Dobrze, zapraszam Państwa.
O, może, może jeśli jesteśmy wszyscy, to może takie pamiątkowe zdjęcie.
Póki jesteśmy jeszcze w takim licznym gronie, koniecznie, zapraszam Państwa, będzie nam miło.
Jeśli, jeśli Państwo kofeiny tak nie są żądni bardzo.
Takie trzydzieści sekund dosłownie, naprawdę.
Tak na tych starych zdjęciach to się kładą.
Bardzo dziękujemy. Zapraszam na kawkę.
Oficjalnie przekazać
Może światłości.
paniom z urzędu, urzędowo te zabytki.
E, możemy panie prosić? E, chcielibyśmy bardzo podziękować za współpracę. Mam nadzieję, że będzie dalej kontynuowana. E, I
Na środek, drodzy Państwo. Ja tu widzę, że to tak trochę trzeba pozarządzać. Ja przepraszam.
tylko jak tak sam z dwoma bukietami, to troszkę tak.
Dobrze, ja wezmę od ciebie jeden bukiet.
O, o, oj, teraz będzie.
Teraz będzie ładnie.
Eee...
Bardzo Wam dziękujemy, drogie Panie, za to, że zaszczyciłyście swoją obecnością naszą pierwszą konferencję. Tak jak tutaj mówimy pierwsza, ale mam nadzieję, że nie ostatnia, bo się mówi, że dwa razy pierwsza i ostatnia. Nie. To jest pierwsza i na pewno nie ostatnia. Mamy tutaj pasjonatów. Jest gdzieś tu Daria, właśnie kręci się, był tutaj pan Hendrykowski, widziałam. Mamy na ziemi makowskiej takie osoby, którym ta historia jest bardzo bliska sercu. E, począwszy tutaj od wójta e, gminy Rzewnie, o której tak dzisiaj dużo mówiliśmy. Bardzo się cieszę, że wytrwaliśmy wszyscy do końca, bo temat oczywiście bardzo ważny, ale obowiązki, wiem, jak tutaj Państwo wychodzili, wzywały do pracy, także bardzo Wam dziękuję wszystkim za te poświęcenie, za tą czułość dla tej historii, która jest dla nas tutaj naprawdę bardzo ważna. Dziękuję, drogie Panie, i mam nadzieję, że ta nasza
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
współpraca będzie się tylko rozwijała jak najlepiej.
Dziękujemy bardzo. Ja chciałabym przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować tutaj wszystkim Państwu, którzy wykazujecie troskę o te nasze zabytki, o to dziedzictwo kulturowe, szczególnie o to dziedzictwo archeologiczne.
Bardzo dziękuję.
Wiem, że Państwo tutaj samorządowcy bardzo to wspieracie. To jest naprawdę bardzo cenne i nie, nie jest to takie zwykłe, powiem szczerze.
Staramy się.
Także to naprawdę bardzo trzeba do, także bardzo to trzeba docenić.
Ale ci nie mówcie. <laughs> Może my nie wiemy.
Także dziękuję Państwu tutaj za to, za to wsparcie, za tę pomoc dla archeologów, Państwu badaczom, którzy też wspieracie tutaj Michała.
Oklaski dla, oklaski dla Państwa również, bo bez Was by się to nie odbyło.
Za te wszystkie badania, badania naukowe i, i zbadanie tych, tych, tych artefaktów, bo myślę, że znajdzie to uwieńczenie w jakiejś bardzo cennej i ważnej dla archeologii polskiej publikacji. Szczególne podziękowania należą się tutaj Michałowi, który jest człowiekiem wielkiej pasji.
Dziękuję.
Który tutaj ośmielę się powiedzieć, że działa tutaj jak lokalny Indiana Jones, który te zabytki wyrywa, tak,
Temat jest gruby, on to zawsze zaczął temat. Temat jest gruby.
które zabytki wyrywa wręcz co po niektórym ludziom, którzy chcą je zniszczyć.
Dobrze.
Potrafi przeskoczyć każdy mur. Także naprawdę wielkie wyrazy uznania i
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy za obecność i spełnione upomnienie, żeby Pani nie zapomniała o powiecie makowskim.
podziękujemy bardzo.
Chyba jeszcze nie.